Hej, witajcie w nowym vlogu i dzisiaj mamy poniedziałek. U mnie przez weekend w sumie trochę się działo ciekawego, ale jakoś tak zupełnie nieświadomie mało zakręciłam. Stwierdziłam, że teraz siądę i trochę poopowiadam o tym, co się u mnie działo i też pokazuję kilka rzeczy. No więc zaczynając od soboty, to byłam z koleżanką na takim festiwalu roślin i ten festiwal, z tego co kojarzę, on jest w ogóle w kilku miastach Polski i jest on również chyba co roku. Ja w sumie od jakiegoś czasu sobie mówię, że pójdę na ten festiwal, ale jakoś ciągle mi coś wypadało i w tym roku po raz pierwszy udało mi się dotrzeć. Było to bardzo ciekawe wydarzenie, chociaż szczerze powiedziawszy trochę inaczej je sobie wyobrażałam. Ogółem były tam takie długie półki, stelaże z kwiatami, roślinami, które można było sobie kupić. Tych kwiatów naprawdę było sporo, ludzi też było bardzo dużo. I były tam kwiaty różne, takie bardziej znane, typu jak fikus, nie wiem, fitonie, a jakieś tam kaktusy. No i były też kwiatki takie mniej znane totalnie. Mi się w ogóle od jakiegoś czasu marzył taki kwiatek z różowymi liściami. On się chyba nazywa Aglaonema Pink Star, coś takiego. No natomiast te kwiaty są w ogóle dość drogie. I tam właśnie na tym festiwalu również było, ona chyba kosztowała z 85 zł czy z 60 parę złotych, coś takiego. Także no dość sporo, jak na to, że nie wiadomo, czy one się przyjmą, czy nie. Natomiast znalazłam inne kwiaty, które właśnie miały też różowe liście. No i oczywiście musiałam je kupić, także zaraz je pokażę. I słuchajcie, kupiłam takiego maluszka. Jak widać tutaj te żyłki czy korzenie ma różowe. Naprawdę mi się bardzo spodobało. Jeszcze w ogóle tutaj te liście z zewnątrz są też całe różowe. To jest Maranta leuconeura Fascinator. I ona mnie kosztowała 13 zł. A, no bo właśnie na tym festiwalu chodziło o to, że te ceny niby są niższe niż można by kupić w internecie. Oczywiście ja tak do tego podchodziłam trochę z przymrużeniem oka i kojarzyłam niektóre kwiatki, które jednak da się kupić taniej niż tam. Ale tak, właśnie były ceny i te, które można znaleźć w internecie oraz to, po jakiej cenie oni sprzedawali. No i tutaj ja ją kupiłam za 13 zł, a tutaj było napisane, że niby jej cena taka w internecie to 25 zł. No nie wiem, czy serio, ale wydaje mi się, że jak na tą cenę to całkiem spoko. Ogółem ten kwiatek, jak widzicie, wygląda, jakby był trochę przygnieciony. W ogóle coś z tymi właśnie kwiatkami było tak nie do końca tak na tym festiwalu, dlatego że one wszystkie były po prostu albo tak jakby rozerwane, albo tak mega przygniecione, albo po prostu przy transporcie ktoś je źle przewiózł, także ucierpiały. Albo no nie wiem, ludzie tak powykupowali, że same już takie najgorsze zostały. Albo one są takie mega delikatne, to też jest możliwe.
Bo właśnie, no jednak wiecie, wszystkie kwiatki były w bardzo dobrym stanie, tylko z tego, co gdzieś tam przyuważyłam, to właśnie te były w takim ciężkim stanie i mnie w ogóle było znaleźć z tego kwiatka takiego, który nie miałby rozwalonych tych liści albo jakichś takich mega przygniecionych, było ciężko. No znalazłam sobie takiego, który ma tu w ogóle aż 4 liście, bo tak to to były na przykład po 2 i to było tyle. Także jestem zadowolona, podoba mi się. No i mam nadzieję po prostu, że on mi się przyjmie i wszystko będzie z nim ok, także tutaj jeszcze przybliżę, zobaczcie sobie. Naprawdę bardzo mi się podoba i zapowiada się bardzo fajnie. I drugi kwiatek, który kupiłam, również jest różowy, różowawy w sumie. Szczerze mówiąc, jak ja byłam właśnie na tym festiwalu, to on mnie jakoś tak urzekł mega. I w sumie moją koleżankę też, bo ona sobie również tego kupiła. A tutaj jak przyszłam do domu i w świetle dziennym jakoś tak już mniej mi się podoba, bo on też był w ogóle tak w folii, tak zamknięty, więc w tej folii tak ładnie też się prezentował. Nie wiem, jak go pokazać, może w ten sposób. To jest ogółem begonia. Wersja taka Sparklings. Nie wiem jaka wersja. Wersja, coś tam było z Indian coś tam. Ale tutaj mam właśnie napisane Sparkling Beauties i one faktycznie, no po prostu te liście mają takie, jakby po prostu błyszczały, jakby one były z brokatu. Ja się nawet zastanawiałam, czy tego kwiatka po prostu ktoś nie osprejował jakimś brokatem, bo naprawdę tak mi się dziwnie to wydawało, że kwiat sam sobie może jak wyglądać. Dobra, i tak się prezentuje. Od góry to wygląda całkiem, całkiem fajnie w sumie. Także takie nietypowe. No i ten, tutaj go włożyłam już tak wstępnie do takiej małej doniczki, ale nie wiem, czy w tej zostanie, dlatego że tę doniczkę mama mi przyniosła, ale nie wiem, czy właśnie nie kupić takiej jeszcze większej trochę, żeby ten kwiatek miał tam trochę więcej miejsca. No i tak wyglądają właśnie te dwa moje kwiatki. Jestem z nich zadowolona. No i teraz po prostu muszę im jeszcze kupić doniczki, także nawet nie wiem, może dzisiaj pójdę je kupić.
Po festiwalu poszliśmy z koleżanką jeszcze do kawiarni, wzięłyśmy matchę i ciasta. Ja wzięłam sernik pistacjowy z białą czekoladą i był obłędny.
No i to była sobota, a jeśli chodzi o niedzielę, to w niedzielę z rana byłam w galerii, w sumie tylko głównie w Sinsayu.
No i porozglądać się trochę za doniczkami. W końcu żadnej doniczki nie wzięłam, bo szukałam takiej różowej, fajnej, ale no nigdzie prawie nie było różowych doniczek, więc w końcu już miałam dość. Ale tak, byłam w Sinsayu i tam udało mi się kupić dwie rzeczy. Po pierwsze kupiłam takie czarne, klasyczne tenisówki. One za mną chodziły już jakiś czas, więc to jest taki no, przemyślany zakup i w sumie jak zaczęłam się rozglądać po sklepach za nimi, to się trochę zdziwiłam, ile one kosztują. Kosztowałyby mnie w takiej stacjonarnej cenie 40 zł i właśnie w różnych sklepach też tyle kosztowały. Trochę byłam zdziwiona, dlatego że mi się te buty kojarzą tak po prostu zwyczajnie, totalnie, jako takie tenisówki, które no, kiedyś po prostu każdy je miał i szło dostać wszędzie za dosłownie jakiś tam bezcen, za 10 zł czy coś. W sensie ja wiem, że jakby ceny poszły w górę, no ale mimo wszystko, nie wiem, za takie tenisówki, które no to nie są adidasy, to są zwykłe materiałowe tenisówki jeszcze z tą gumą, która raczej szybko pęka, no to nie wiem, czy one są warte 40 zł. Na szczęście tego dnia, kiedy byłam, była promocja 30%, więc ja za nie ostatecznie zapłaciłam 28 zł. Zastanawiałam się w ogóle jeszcze nad taką wersją białą, bo białe w ogóle tenisówki chyba jeszcze bardziej mi się podobają, ale stwierdziłam, że w końcu nie, że nie biorę czarne, bo czarne to będą niebrudzące się, będą bardziej praktyczne. Chcę mieć takie buty, nad którym się nie będę zastanawiała, wiecie, zakładam coś na siebie i one do wszystkiego mi będą pasować, także wydaje mi się, że spoko. I oprócz tego kupiłam sobie sweter w takim zielonym kolorze, ogółem też zielony. Zielone kolory w ogóle za mną chodziły od niedawna na wiosnę. No i jak zobaczyłam ten sweter, to bardzo <laughs> chciałam go mieć. Widziałam na stronie Sinsaya żakiety w takim kolorze i one również mi się spodobały. Również wzięłam sobie do przymierzalni, ale jak mogliście zobaczyć po przebitce, no to miały taki średni materiał, a ja w ogóle w nim wyglądałam słabo, więc ostatecznie z tamtego zrezygnowałam, ale na ten sweter się skusiłam i na niego też wchodziła promocja, więc za niego też zapłaciłam 28 zł, więc bardzo fajnie. Aha, nie pokazałam tutaj, więc to jest taki sweter z guzikami, zaraz go jeszcze na siebie nałożę. No i tak on się prezentuje, myślę, że bardzo fajnie, że będzie taki idealny na wiosnę. Ale z niego też w ogóle musiałam wziąć XS, no bo te swetry, w ogóle te wszystkie okrycia leśne są teraz takie duże, znaczy w sensie takie szerokie i te rękawy, nawet właśnie te tutaj ma dość szerokie rękawy, a to jest XS, no ale właśnie już ta XS leży lepiej niż właśnie jak przymierzałam też S. Więc tak, mi się bardzo spodobał. No i taka zaścianka właśnie moja w kolorze zielonym spełniona i już się nie mogę po prostu doczekać, jak zrobi się ciepło na dworze i po prostu będę mogła założyć na siebie tylko ten sweter bez żadnej kurtki, plus do tego te tenisówki, czarne spodnie i iść na dwór na spacer albo pojeździć rowerem, także No, nie mogę się tego doczekać. Właśnie w tej galerii tam byłam tak na krótko, a potem w niedzielę po południu odwiedzali nas moi rodzice, także przyszli na obiad, więc przygotowałam jeszcze lasagne, którą w sumie też <laughs> możecie zaraz zobaczyć.
Została mi, słuchajcie, moja reszteczka lasagne, także zaraz się zabieram. Zrobiłam ją właśnie oprócz mięsa mielonego ze szpinakiem, także taka urozmaicona wersja. Ja właśnie tą wersję ze szpinakiem zdecydowanie bardziej lubię. Nie jest aż taka ciężka jak przekładana samym mięsem.
Byliśmy jeszcze na spacerze z pieskiem, no chociaż było trochę deszczowo, tak, ale tak właśnie minęła niedziela. No i cóż, dobra, ja się idę przebrać z tego swetra i jeszcze Wam coś pokażę.
Więc ostatnio kupiliśmy sobie takie trzy produkty wegańskie do przetestowania i w sumie to teraz dopiero zwróciłam uwagę na to, że tylko ten tutaj to jest smalczyk, a te dwa opakowania to są pasty. Ja byłam święcie przekonana, że właśnie te trzy to są smalczyki, tylko w takiej wersji właśnie wegańskiej. Więc tak, ja tą pastę ze słonecznikiem, ogórkiem i koperkiem już kiedyś miałam i szczerze mówiąc to jest ona dosyć taka specyficzna. Mi na początku tak średnio przypadła do gustu, ale no musiałam się przestawić i później już mi zasmakowała. Ale powiem tak, że jeśli chodzi o ten smalczyk tutaj, no to on jest po prostu przepyszny i dosłownie smakuje jak taki smalec pochodzenia odzwierzęcego. Więc no po prostu kropka w kropkę <laughs> można powiedzieć. A on jest z fasoli i cebuli z jabłkiem. Także naprawdę ten jest super, bardzo fajny, polecam. No i dzisiaj jeszcze otworzyłam tą pastę, żeby też przetestować i coś o niej opowiedzieć. No więc ona jest tutaj ze słonecznikiem, suszonymi pomidorami i bazylią. Również jest smaczna i jeśli chodzi o ten słonecznik i suszone pomidory, to tak, są one w tej paście właśnie wyczuwalne. Ale dzisiaj w ogóle zwróciłam dopiero uwagę na ich skład, bo znaczy tak jak tutaj jest napisane, one nie mają konserwantów. Ogółem pod kątem składów są całkiem w porządku, natomiast nie pasuje mi ich kolejność składowa, w sensie... Może ja tak pokażę, powiem, o co mi tutaj chodzi. Mianowicie tak, na pierwszym miejscu jest tu woda, a potem olej rzepakowy. Więc ja się tego w ogóle nie spodziewałam, że już na drugim miejscu mamy olej, dopiero później jest tak słonecznik, pomidory suszone. Także szczerze powiedziawszy, no nie wiem, tak się trochę tym rozczarowałam, no bo nie chcę jeść oleju, <laughs> że tak powiem. I w sumie tutaj też przeczytałam te składy i chyba taki najsensowniejszy, przynajmniej jak dla mnie, no to ma właśnie ten smalczyk z fasoli i cebuli z jabłkiem. Bo tutaj na pierwszym miejscu mamy fasolę białą gotowaną jako 44%, później woda, no znowu olej rzepakowy, no ale to już powiedzmy nie jest jakby głównym i to pierwszym składnikiem. No i później mamy tak cebulę, jabłka suszone i inne przyprawy.
Także no nie wiem tak do końca, co o tym myśleć. Są takie smaczne, takie inne totalnie w smaku. Fajne urozmaicenie, aczkolwiek następnym razem, jeżeli miałabym kupić, no to myślę, że zdecydowałabym się na ten smalczyk raczej.
W każdym razie ja sobie właśnie zrobię kanapkę, myślę, że z którymś z tych past, myślę, że z tym smalczykiem, bo tu już jest resztka i chcę ją wykończyć. Chyba będę lecieć jeszcze w poszukiwaniu właśnie tych doniczek dla moich nowych nabytków. Hejo, ja przychodzę jeszcze z takim małym update'em, także jakby mi nowych butów w tym vlogu było mało, to kupiłam sobie kolejne. <laughs> Mi się białe buty bardzo podobają, poprzednie. Miałam też białe, rozwaliły się trochę. Mi zależało na takich po prostu klasycznych białych, żeby nie miały żadnych jakichś tam kolorów, dodatkowych wzorów. Te prezentują się naprawdę bardzo fajnie, tak zgrabnie, więc wzięłam. I teraz tak, właśnie kupiłam te buty w sumie, jak byłam szukać doniczki. Doniczkę kupiłam na razie jedną, ale chyba wrócę po taką samą, tylko mniejszą dla tego mniejszego kwiatka. I jeszcze przy okazji kupiłam jedną rzecz.
Taką herbatkę z tekanem. Ja ją kupiłam w Dealzie i to jest biała herbata z jabłkiem i czarnym byzem. Ciekawe połączenie, takie nietypowe. I ja już ją piłam i naprawdę w smaku jest bardzo dobra, taka wyrazista. I właśnie zrobię sobie tą herbatę.
Zrobiłam sobie właśnie kawę i chciałabym poopowiadać trochę o książce, którą ostatnio przeczytałam, czyli Siedmiu mężów Evelyn Hugo, bo bardzo mnie ona wciągnęła, bo jak się tylko o niej oderwałam, to cały czas tylko myślałam, żeby ją kontynuować, dlatego chciałabym opowiedzieć, może to trochę kogoś zaintryguje, jeżeli jeszcze ktoś nie zna tej książki.
i skusi do przeczytania. Generalnie no to jest ta książka aktualnie dosyć głośna, która też ma, więc to mnie tak zachęciło do przeczytania. No ale oczywiście najbardziej zaintrygował mnie sam tytuł, dlatego że dorobić się w swoim życiu 7 mężów, no to dosyć taka pokaźna liczba jak na jedną osobę. Więc bardzo byłam ciekawa tego, dlaczego Evelyn aż 7 razy wychodziła za mąż, czemu ciągle tych mężów jakby zmieniała, co było tym powodem. W ogóle to tak powinnam zacząć od samego początku, czyli kim jest w ogóle Evelyn. Jest ona taką sławną, bardzo znaną aktorką w świecie Hollywood, którą wszyscy uwielbiają i jest właściwie cały czas na świeczniku różnych dziennikarzy, paparazzi. Także taka ikona, można powiedzieć. No i akcja książki wygląda w ten sposób, że w wieku 79 lat Evelyn kontaktuje się z dziennikarką i umawia się z nią, że ta spisze losy jej życia. Jest to o tyle niezwykłe, można powiedzieć w pewien sposób, że Evelyn nigdy w swoim dotychczasowym życiu nie chciała udzielać wywiadów, nie chciała po prostu mieć jakiegokolwiek takiego kontaktu z dziennikarzami na zasadzie współpracy. No i cóż, ta dziennikarka Monique decyduje się na spisanie właśnie losów jej życia i później właśnie toczy się akcja. I powiedzmy krok po kroku Evelyn opisuje każdego ze swoich mężów, każde swoje małżeństwo. I w sumie na samym początku Monique, czyli ta dziennikarka, zadaje jej takie pytanie, no wiecie, że miała aż 7 mężów, zadaje jej takie pytanie, kto z nich był prawdziwą miłością jej życia. No i Evelyn odpowiada, że dowie się tego z biegiem czasu i z biegiem właśnie opowiadania historii o jej życiu. I w pewnym momencie Evelyn rzeczywiście dotrzymuje słowa i wyjawia, kto był prawdziwą miłością jej życia. Tutaj szczerze powiedziawszy zaskoczyło mnie to trochę i właściwie nie spodziewałam się takiego toku wydarzeń. Ale tak właśnie było. Ogółem cała historia życia Evelyn jest bardzo, bardzo ciekawa, intrygująca. Ona sama jest też osobą taką, która, tak jak mówiłam, kocha, że tak powiem, świat, jako że jest aktorką, jako że jest wiele razy, bierze udział w takich bardzo rozchwytywanych filmach, jako główna bohaterka. Ona sama też jest taką osobą dosyć, niektórzy ludzie mówią o niej, że jest wyrachowana, można w pewnym sensie tak powiedzieć, ale jak dla mnie no to jest bardziej osobą taką twardo stąpającą po ziemi, tak bym to określiła, taką osobą, która po prostu trzeźwo potrafi spojrzeć na różne sytuacje życiowe i tak podejść do nich z głową, rozsądnie. Ona też miała dosyć ciężkie dzieciństwo, bo wychowywała się w takiej wiosce i no, żyła ogółem w takiej sporej biedzie, ale od początku wiedziała, że chce być aktorką i miała w sobie naprawdę bardzo, bardzo dużo determinacji. Miała też swoje, że tak powiem, atuty, które wykorzystywała i dzięki temu udało jej się wspiąć mega wysoko, jeśli chodzi o swoją karierę filmową. W ogóle wejść w ten świat filmowy, zostać aktorką, ale jeszcze z tego poziomu wspiąć się na szczyty kariery, no to w ogóle dosyć zdeterminowaną osobą pracowitą i no po prostu kochała też swoją karierę. No i też dążyła do niej, <laughs> można powiedzieć, częściowo po trupach do celu, chociaż ja nie wiem, czy to jest dobre określenie, po prostu może lepiej w ten sposób, że pchała się jak nie drzwiami, tak oknami, przynajmniej na samym początku swojej kariery, no bo wiecie, ona była zwyczajną dziewczyną, taką biedną, kilkunastoletnią, która jakby no, startowała z zera dosłownie. Więc naprawdę no, za tą determinację, za tą wolę walki i dążenia do celu, no to tutaj można ją podziwiać, ale w ogóle sama jej postać bardzo mi przypada do gustu, bardzo mi się podobało jej takie właśnie praktyczne podejście do życia, ale też nie tak, że ona była właśnie taką wyrachowaną osobą, bo nie, bo zawsze przy tym wszystkim kierowała się swoim sercem, w dużej mierze dobrem swoich bliskich, bliskich, których kochała i patrzyła na tą sytuację tak, żeby było dobrze dla wszystkich, pomimo że różnie to wychodziło, ale wiecie, każdy ma też inne spojrzenie na życie, ale wydaje mi się, że to podejście Evelyn było takie bardzo rozsądne i bardzo, bardzo na miejscu. Także mi się ono akurat bardzo podobało i sama Evelyn bardzo mi jej postać imponowała. Ona była, wydaje mi się, że w gronie swoich najbliższych taką najrozsądniejszą osobą. Wydaje mi się, w pewnym stopniu też taką mocno decyzyjną. I właśnie kiedy inni tracili głowę, no to ona zawsze, tak jak powiedziałam, miała w zanadrzu jakieś tam rozwiązania. Książka jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Ja nie mogłam się od niej oderwać. W tle mamy cały taki świat filmowy, różnych aktorów, producentów, różne, nie wiem, nominacje do Oscarów, gale, więc to właśnie ta książka właśnie zachowana jest w takim stylu. Dowiadujemy się wszystkich historii mężów Evelyn. Ja na początku tak myślałam, że może właśnie ona zmieniała tych mężów, bo nigdy nie natrafiła na taką swoją bratnią duszę, tak zwaną przysłowiową drugą połówkę, ale okazuje się, że to tak nie do końca było i że sporo tych jej małżeństw było takich dosyć praktycznych. To jest w sumie takie dosyć przykre, ale z drugiej strony no to zawsze przy tym wszystkim kierowała się swoją miłością. No, nie chcę tutaj za dużo gdzieś tam zdradzać, to już trzeba przeczytać. Ogółem właśnie ta książka utrzymana jest w tonacji takiej właśnie miłosnej, poznajemy tutaj różne takie rodzaje miłości, czy też niemiłości, nie wiem, miłość powiedzmy, aby coś uzyskać, miłość, która jest na takiej zasadzie bardziej przyjacielskiej. Mamy też miłości, które prowadzą do czegoś. No i również czyste, krystaliczne miłości, takie bezinteresowne. Cała książka jest bardzo ciekawa. Jeszcze z tyłu głowy ciągle jeszcze się ma to, że właśnie na samym początku ta Monique się pyta, dlaczego Evelyn, taka znana gwiazda, znana aktorka, wybrała akurat ją do spisania tych losów swojego życia, skoro w ogóle ona jest taką zwykłą, wiecie, dziennikarką z niskiego szczebla i po prostu jest to gdzieś tam dla tej Monique takie dziwne i podejrzane. No i Evelyn daje jej na to jakieś wytłumaczenie, ale oprócz tego mówi, że Monique też dowie się wszystkiego w swoim czasie Dlaczego wybrała akurat ją. I na samym końcu faktycznie dowiadujemy się, czemu Evelyn w sumie wybrała akurat ją. I tutaj też jest pewna niespodzianka. Można powiedzieć, że w jakimś stopniu przykra, ale no tutaj też trzeba po prostu tą książkę przeczytać, dlatego tak jak mówię, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to jak najbardziej zachęcam, bo książka mega wciągająca. Ja nie mogłam się oderwać i po prostu ciągle miałam ją w głowie. Naprawdę bardzo ciekawa.